Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Sąsiadów z Piekła Rodem. Na wakacjach. Indie! <clears throat> Przepraszam, że tak zamułka, ale dlatego, że jest strasznie dzisiaj gorąco i sami wiecie, o co chodzi. Także rozpoczynam odcinek pod tytułem Bujając w obłokach. Sąsiad pnie się do góry. Następnym, następnym przystankiem na drodze naszej wycieczki jest Taj Mahal. Mamuśka nie może się oprzeć urokowi indyjskiego bazaru i wyrusza na zakupy. Sąsiad korzysta w tym czasie z lokalnych atrakcji turystycznych i znów daje upust swojej nienawiści do słoni. Woody wkracza do akcji. Co może pójść nie tak? Ciekawe, co będzie z Olgą tym razem. Otóż to, zobaczymy. Tururum, bom, dom, turum, turum. Dobra. Eee, sąsiad zaczyna na tej śmiesz-, na tym śmiesznym czymś. Bierzemy rzeczy jak najwięcej. To możemy szczura wyciągnąć. Gdzie jest mamuśka? Nie wiem, gdzie jest mamuśka. Eee, dobra, wyciągamy szczura. A! Chodź tu, małe gnojko. A, mamuśka się przebiera. On idzie potem tu na szlifierkę, szlifierka jest na dole. Mm, dobra. Coś możemy tutaj wziąć? Nie bardzo. To się możemy ukryć. Sąsiad tutaj goli buciki. No idzie do słonia. Aha, i jego mamuśka tak cały czas tylko w tej i we w te. W porządku. Dobra, bierzemy grabie. I potem idzie tu takie typowe kółeczko. No nie, już widzę, że zrąbałem. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Bo już widzę, że te grabie to jest do pułapki. Myślałem, że może do czegoś innego. A dobra, przynajmniej rzeczy zbierzemy. Yy, dobra, tutaj mamy rzeczy. Po kolei zbierzemy wszystko. Zdążyć zdążymy. Tu nic nie mamy do wzięcia, więc bardzo dobrze. Eee, idziemy na górę, tylko musimy szczura wyciągnąć na czas. I obyśmy zdążyli. Dobra, dobra, dawaj, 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 dawaj. Szybko, szybko, szybko. Dobra, szczura wyciągnąć. Dobra, i teraz tak. Balon mamy. Dobra, dobra. Eee, dobra. Okej. Okej, sprzedać balony. A ten ziomeczek co on robi? Aha, dobra. Dobra, tu mamy węża.
Tego pieska da się pewnie jest wykurzyć. Nie wiem, co było napisane, no, no, bo ten z niego korzysta, dobra, słonik. <laughs> No właśnie. Bardzo agresywny, tak? <clears throat> Dobra. Z tego co widzę, to tak. Um, balon chyba z wodą. Nie. Dobra, kabel na pewno z wodą. Co tutaj muszę dać? Mhm. Dobra, lepkie palce, tak. Szczur? Nie, łopata? Nie. Mm. Mysz? Też nie. Hmm. Kurde, też nie wiem. Co trzeba zrobić? Coś z trąbką? Mhm. Niezwykle bardzo dochodowe. Dobra. Teraz, żeby nie spieprzyć. A no właśnie, fuck me. Dobra, niech mnie, niech mnie uderzy raz. Bo teraz tak, nie wiem, gdzie mam łopatę połączyć. Bo tak, tu jak dam ci mysz, co się stanie? Tu dam to. Wiadomo. Kabel z tym. No okej. Ale łopata z huśtawką? Tak. To tu. I tu będzie coś śmiesznego. Oj! Szkoda, szkoda, sąsiedzie. Dobra, zobaczymy, co z tym słoniem się wydarzy ciekawego. Nic się nie wydarzyło, no nie. I cyk. To chodzi, dobra. Co, coś, coś tu mamy? Nie, nic tu nie mamy. Czemu ten słoń nie współpracował?
No jeszcze raz. Coś tam mamusia go woła. I cyk! Mamy pułapkę, dobra. Dobra. Może tego słonia wykorzymy wcześniej. Co z tym wężem? No Jezus, bez sensu. Po co ja go tu wołałem w sumie? Góra kamieni? A, wąż z, z tym? I cyk, dzieciaka w górę jeszcze. Bum. <clears throat> O, aż głos stracił. No ale co mam z tym wężem zrobić? Czy dać go do tego? Nie wiem, czekaj jeszcze raz. Nie wiem, co z tym wężem mam zrobić w sumie. A, już wiem, co mam z tym wężem zrobić. Dobra, potrzebowałem dwóch myszy w sumie. Dobra. Już wiem, co z tym wężem. Balon! Dobra. Nie! Uciekaj, Woody! Dobra, łatwo. Łatwo. Teraz szybko mysz wyciągać. Dobra. Jest jedna mysz. Bo jedna będzie do węża. A co to jest? Co to jest? Czegoś, czegoś nie wziąłem. Gąbka i kreda. A, już wiem po co.
A, no właśnie. Dobra, wszystko już wiem. Wszystko wiem. Teraz tak. Wąż tu. Nie. Nie. To tutaj. Tak, mam nadzieję, że kolejność jest dobra. To łopata. Balon. Muszę jeszcze jedną mysz wyjąć. Fuck me. Nie. No. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Dobra, pyk, prąd. I pieska odwiązać. I jeszcze wąż. Pięknie. Dobra, nice. Dobra. Teraz tak. Tutaj. Następnie przestraszyć słonia. Teraz sąsiad będzie wysoko. Spadnie i wywali chłopca w górę. Tak jest. Nokautowany sąsiado. Tak jest. Mysz. Zbliżymy, zmienimy linię. I uciekamy na górę. <laughs> Dostał w łeb, no i teraz um, będzie tak, od słonia i od tego i będzie rage. Ogromny. A my się chowamy. Mam nadzieję, że on sąsiad nie wróci na górę. Tylko będzie już tutaj szedł. My się w tym czasie schowamy. Proszę bardzo. Tak? Tak, bardzo dobrze. Okej, tylko mam nadzieję, że ten rage nie zejdzie. A to powinno dać, dać radę. Ale zobaczymy. Dobra, dobra, czekamy, czekamy, czekamy. Tim, tim, tum, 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 tum. Sąsiado idzie. I cyk, budzika <laughs> nie ma. <laughs> Pięknie. O to chodzi. No i, no i pan słoń rozdrażniony. To się kameruje. I... <laughs> Mamy upadek sąsiada. Tak jest! Udało nam się. Upadek sąsiada po raz kolejny. Dobrze. Co to oznacza? Mamy trzynaście minut odcinka. Hmm, hmm, hmm. Dobra. Na dzisiaj to będzie tyle dzisiaj w tym odcinku. Także do zobaczenia już niedługo. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się. Cześć.